Natomiast chciałbym przede wszystkim powiedzieć coś na temat tej sytuacji naszego sponsora, który pojawia się, nie pojawia się. No, chciałbym prosić jeszcze o troszkę cierpliwości wszystkich. Ja wiem, że część kibiców i część naszych sympatyków jest zniecierpliwiona, ale proszę nam wierzyć, że te rozmowy ze sponsorami są bardzo trudne i nie są łatwe. W każdym razie chciałbym prosić o troszkę cierpliwości i chciałbym prosić też wszystkich, żeby dała możliwość panu prezesowi Kamienieckiemu ogłosić tego sponsora strategicznego Stali Mielec. On się ukaże, myślę, że w tym tygodniu lub w przyszłym tygodniu na stronie naszej internetowej będzie ogłoszona konferencja prasowa i ludzie, którzy nam pomogli w pozyskaniu sponsora, i pan prezes ogłosi już i odpowie na wszystkie pytania wszystkim redakcjom i wszystkim zainteresowanym dotyczącym.